Śrut wybuchowy kontra <clears throat> takie oto drzwi. Tu strzeliłem jednym normalnym. A mam jeszcze właśnie to ten, ten wybuchowy. dwadzieścia sztuk właśnie takiego śrutu. Zaraz za, załaduję i pokażę też. Tu mam. U. A nie wiem, czy to kamera zobaczyła, ale huk był nawet niezły. I takie o wypalenie. W miarę, <clears throat> w miarę fajne.